Wow, wow. Hej ziomeczki. <laughs> Jesteśmy właśnie po malutkiej sesyjce. Zrobiliśmy kilka fotek.
On mnie zmusił.
Co zmusił?
Zmusił! To nie.
Także zrobiliśmy kilka fajnych fotek. Chodzę troszeczkę za mojej bluzie, bo musiałem wziąć jej bluzę. Ale nieistotne. Ona ma moją, taki woreczek, jak sami widzicie. Także pozytywnie myślę. W ogóle piękna pogoda jest, jak sami widzicie. Jesienna pogoda. Jesienna pogoda, jesienna edycja. Wszystko się pięknie tyczy. <laughs> Ej, bo mi spadnie bluszczanka. No i naprawdę jest niedziela, piękna pogoda. Jak spędzacie dzisiejszy dzień, powiedzcie. Jest godzina 2:30, także zapewne i tak to widzicie jakoś wieczorem, także...
Jest godzina, pochwalę się zegarkiem.
<laughs> Jest godzina, uwaga zegarek, lokowanie <laughs> Także co robicie, piszcie, jak dzisiejszy piękny dzień spędziliście, bo jest naprawdę awesome, no. Jest cudowna pogoda. W ogóle spytacie zapewne, czemu nie mam już na paluszku tego, nie?
Bo jest głupi, nie nosi.
Bo nie noszę. <laughs> Nie noszę swojej szyny, bo mnie już to tak bardzo nie boli, ale za chwilę znów założę, bo mi to Martyna oczywiście musiała uderzyć, udowodnić, jak bardzo trzeba to nosić. Ała. <laughs> Jak bardzo trzeba to nosić. Dobra, never mind. My lecimy, może nagramy jeszcze jakiegoś challenge'a. Piszcie co i jak. Trzymajcie się. Hej. Hejo, zrób hejo. Hejo. No dobra, zrób sobie.
To ja chcę.
No to Martyna poczuła chęć zrobienia hejo, także...
Czułam żądzę władzy.
No to dawaj, no. 3, 2, 1.